I przyszedł czas na podsumowanie tej wycieczki, a może choć bliżej Marzena troszkę. Na podsumowanie tej wycieczki. Zastanawiacie się, jak drogo jest w Czechach zapewne i teraz trzeba powiedzieć, że jest rok 2022 i korona czeska z moich informacji wzrosła do złotówki o 20% i okazało się to bardzo znaczące, bo Czechy są ogólnie dla nas drogie, prawda?
Drogie, drogie.
Drogie. Ale małe, szybkie zestawienie.
Mamy tutaj wszystkie paragony, wszystko podliczone.
Mamy paragony, ale dobra. Najpierw tak, jeżeli planujecie podróż, to musicie się zastanowić nad winietą. Nas winieta kosztowała 310 koron na 10 dni. Umożliwia to transport jakimiś drogami, które również są na stronie internetowej ich pokazane. Ciężko jest czasami się połapać, którą drogą można, którą nie. Widziałaś? Umiałaś rozpoznać?
No niekoniecznie, no ale mając winietę nie musicie w ogóle się zastanawiać, czy jechać płatną, czy bezpłatną, no bo zapłaciliście za to, tak?
Dokładnie.
Więc w tym momencie nie musicie się zastanawiać, kurczę, przejadę i co, dostanę mandat, tak? Więc wszystkie drogi są dla was w tym momencie dostępne.
Właśnie.
Przede wszystkim te lepsze.
Także i uważajcie też, żeby kupić tą winietę najlepiej na jakiejś czeskiej stronie, która jest również po polsku, bo ja znalazłem już jakieś pseudo strony, gdzie można było kupić winietę, która kosztuje 61,35 na złotówki, w każdym razie tak mi zeszło z konta, za 35 euro. Także można przepłacić.
W opisie podamy Wam link do strony, gdzie my kupiliśmy tą winietę.
Tak, dokładnie.
Jest to czeska strona, godna zaufania i tania, i opłacalna.
No i jak się widać, rządowa, prawda?
Dlatego w opisie, tak, dlatego w opisie znajdziecie link do tej strony.
Rządowa. W opisie. Dobra. Szybko przeskakujemy do Google'a i Wam pokażę, jak nie dać się nabrać na te 27 euro, o których mówiłem. Winieta Czechy 2022 i zobaczcie, tu jest jakiś e-winiec, reklamy, reklamy, reklamy i Czechy i bla bla i my szukamy czeskiej strony, która jest dopiero, o widzicie, zobaczcie, kurczę, w ogóle jej tu na pierwszej stronie nie ma. Ona się nazywała coś tam, coś tam, zaraz czekajcie, kurczę, niemożliwe. No dobra, to wpasujemy inną winieta. O, jest edalnice.c. I tutaj mamy właśnie stronę czeską. Tutaj możecie zmieniać język, jeżeli wam się pojawi inny. Akceptuj. I teraz tak, zapewne zastanawiacie się odnośnie kosztów. To właśnie tutaj 10-dniowa kosztuje 310 korun, 30-dniowa 440, a roczna 1500 koron. I przejdźmy może dalej. Tutaj możecie weryfikacja ważności, wpisać swój numer rejestracyjny pojazdu, jak i poczekajcie, wpiszemy Rzeczpospolita Polska, EPA 06073 i tak znacie nasz numer rejestracyjny. O, na dzień dzisiejszy pojazd nie posiada zakupionej winiety. Super sprawa. I teraz tak, gdzieś tu była jeszcze informacja, kto musi zakupić winietę, kontrola i mandaty. Mandat to było właśnie nawet do 100 tysięcy koron, a to jest grzywna 5 tysięcy, przeczytajcie sobie pytanie, odpowiedzi, ale też tu była opcja, na jakie drogi to jest i dajcie mi chwilkę, gdzie obowiązuje dokładnie. I tutaj możecie pobrać szczegółową mapę, widzicie tutaj odcinki bezpłatne, odcinki płatne. Bardzo dużo tych odcinków płatnych jest, mimo jak się zbliżacie do Pragi, to praktycznie wszystko jest płatne tutaj od strony Polski, może tędy, ale i tak nie warto za te 310 koron. Ok, ale przechodźmy może kup winietę. No i teraz wybieracie kraj, Polska, Rzeczpospolita Polska, wpisujecie EPA, widzicie u mnie się już nawet od EPA 06073 i tutaj początek ważności. Możecie sobie kupić winietę do przodu, dajmy na to, nie wiem, pojazd zasilany jest gazem ziemnym, a tego nie wiem to o co chodzi, być może jest droższy i bierzecie 10-dniową, tutaj Tomasz Gibek na przykład i chce otrzymać powiadomienie o zakończeniu. No tutaj możecie sobie wybrać różne rzeczy, my płaciliśmy kartą, także przejdź do płatności i dostaniecie na maila również informację. Także jeszcze raz nie dajcie się nabrać, strona to jest edalnice.3. Jeżeli wejdziecie do innego języka, jeżeli wam się pojawi czeski, to pamiętajcie, że tu również jest polski, niemiecki, inne i to właśnie tutaj kupujcie winietę i informujcie się o wszystkim.
Drugi temat, który trzeba poruszyć, to jest paliwo. Zatankujcie jeszcze na dzień dzisiejszy po polskiej stronie. W Czechach jest to bardzo, bardzo drogo.
Dokładnie.
My tankowaliśmy po 42 korony. Liczcie sobie razy 20 groszy już. To jest...
Jak tutaj narzekamy, no to tam już jest kokosy.
Tak, to oni albo zarabiają miliony koron, albo jeżdżą rowerem. W każdym razie to jest ponad 8 zł. No, około 8 zł za litr benzyny, bo diesel był jeszcze droższy, bo był po 46 koron.
No.
To jest w ogóle jakaś masakra.
Także portfel bolał.
Bolał, tak, dokładnie. A tankowaliśmy w małym miasteczku w Pilzno, czy w małym, czwartym pod względem wielkości, to może nie małym, ale gdzieś tam na uboczu była ta stacja, także to nie była jeszcze najdroższa cena, bo przy autostradach można było widzieć 46 koron za diesla.
Wielkości, tak.
Dobra, i teraz może tak, chodzi o wyjazd do Pragi. Jeżeli przygotujecie się wyjazd do Pragi, to my polecamy, abyście zatrzymali się gdzie? Na parku.
Na parkuj i jedź.
Na parku jedź, dokładnie.
Są parkuj i jedź, są w każdym miejscu w Pradze przy stacjach metra. Więc to jest
Tak, to jest szok, prawda? No.
najwygodniejsza forma komunikacji w Pradze.
A teraz Wam pokażę, jak najlepiej znaleźć parkingi Parkuj i Jedź na czeskiej stronie Myślnik Praha.3 wpisujemy i wchodzimy na TSK, przepraszam, nie TSH, i tu macie TSH Praha i lądujemy na stronie internetowej komunikacji miejskiej w Czechach. Wchodzimy na aktualni doprawa, później schodzimy troszkę w dół, mamy parkowistę, lecimy na ich stronę główną i tutaj mamy ślaczki, nic nam nie mówią, ale jest również mapa. Mapę możecie powiększyć tutaj, ja niestety nie mogę, bo mi się wyłącza nagrywanie, nie wiem czemu tak jest. I teraz Wam pokażę, że możecie również dokładnie zobaczyć, jaki jest wjazd. Dla mnie to było dosyć ważne, żebym wiedział, na co się przygotować. Tutaj macie wszystkie parkuj i jedź na obrzeżach. Również będzie blisko metro, jestem pewien tego, przynajmniej tu w tych dwóch było. No i podejrzewam, że jest we wszystkich, bo metro jest ładnie skomunikowane. I my chcieliśmy najpierw stanąć tutaj, ale było wjazd zamknięty, nie wiemy czemu, koło Hornbacha. I możecie sobie, tak jak ja to robię, zerknąć również ludzikiem, cak, dokładnie na wjazd. I to jest właśnie to miejsce, gdzie raz niestety brzydko pachniało, dwa, że te urządzenia niezbytnio z nami chciały współpracować, a trzy, tutaj zapłaciliśmy i przy wjeździe jest skanowany wasza rejestracja, skanowana rejestracja i pobieracie sobie cetel, czyli świstek i parkujecie. Także jeszcze raz na tej stronie możecie znaleźć wszystko, co potrzebujecie. TSH-Praha.3. Jest możliwość oczywiście w Edge'u tłumaczenia. Ja mam ustawiony niemiecki, a wy możecie sobie ustawić polski, a tymczasem wracamy do...
Można wjechać do centrum, my tego nie próbowaliśmy, ale porównywaliśmy, że tak powiem, chyba od 9 do 12 czasami, jak szybko się jedzie metrem i jak szybko można dojechać autem, pomijając oczywiście tam jeszcze miejsce, gdzie musisz znaleźć parkingowe, bo to jest akurat w granicy z cudem. I uwierzcie mi, że to metro zapitala, zresztą widzieliście na filmie, i koszt takiego metra, 24-godzinny bilet dla jednej osoby kosztuje 110 koron.
No to, znaczy umówmy się, to nie jest tylko metro, tak? Więc to jest przejazd, to są bilety 24-godzinne, które są na wszystkie środki transportu dostępne w Pradze, więc to no nie tylko metro.
A właśnie, bo to jest... Czyli za darmo.
Kupujecie jeden bilet za 110 koron, poruszacie się przez 24 godziny tramwajami, metrem, gdzie tylko chcecie.
Tak.
Więc to jest bardzo opłacalne, jeżeli chcecie się przemieszczać z punktu A do punktu B przez cały dzień i zwiedzać.
Dokładnie, także i my stanęliśmy na...
I to ponownie my, tym razem z poradnikiem odnośnie linii metra w Czechach. Wpisujemy w Google pit.3 i przekierowani zostaniemy do czeskiej strony komunikacji miejskiej. I teraz tak, jak widzicie, jest po czesku, ale większość tych stron możemy tłumaczyć chociażby na język angielski. Jeżeli chcemy się dowiedzieć odnośnie cen, to wchodzimy w Tickets and Price i tutaj mamy podano jak na tacy, ile kosztuje bilet za jaki okres czasu. I 30 minut 30 koron, 90 minut 40 koron, 24 godziny, hodziny kosztuje 120 koron czeskich. Tu jest informacja, że zniżki mają Połowę mają osoby od 60 do 65 roku życia, a dzieci poniżej 6, jak i osoby powyżej 70 roku życia jeżdżą za darmo. Również po prawej stronie mamy informacje odnośnie przewozu, że tak powiem, wózków dziecięcych i to jest za darmo, psów za darmo, mały bagaż za darmo, a tu jest jakiś duży bagaż, nie mam pojęcia, 20 koron czeskich. Tutaj zapewne jest więcej informacji, jakie wymiary ma ten duży bagaż. Ale możecie sobie tutaj doczytać, bardzo fajna strona, wszystko można znaleźć. A jeżeli chcemy się dowiedzieć, jakie są linie metra i gdzie podróżują, to wchodzimy w mapy i my posługiwaliśmy się drugą mapą, właśnie tą, i zostajemy przekierowani na bardzo ładny PDF-ik, tutaj widzicie, który pokazuje, że są trzy linie metra i jakie mają stacje i gdzie się linie metra krzyżują. Przy czym tutaj trzeba powiedzieć, że to jest Wełtawa, możecie sobie gdzieś tam więcej na mapie zobaczyć, a gdzie tu jest mostek, a Mustek to jest most Karola praktycznie. My tutaj wysiadaliśmy, a tutaj właśnie parkowaliśmy, czyli Rajska Zahrada. Jak widzicie, obok jest parkuj i jedź i tak możecie właśnie stwierdzić, czy przy danej stacji metra jest również parkuj i jedź parking. Nam to zajęło około 20 minut dojechanie stąd tutaj, przy czym jest parę stacji. Macie tu również wiele informacji, ale to zostawiam Wam, żebyście sobie poczytali, a my tymczasem wracamy w takim razie do filmu.
Obrzeżu tak naprawdę Pragi. Mieliśmy
Tak, na którejś tam końcowej strefie, bo my nie wjeżdżaliśmy, tylko stanęliśmy na pierwszym parku i jedź praktycznie.
na drugim, bo pierwszy był zamknięty.
No może tam na drugim parku i jedź na strefie i zaraz tam obok było metro.
I było metro. Metro. Ile? 15 minut?
Około 20 minut zajęło nam przejechanie z tej, powiedzmy, przedostatniej strefy, tam nie wiem, 9, 12 do strefy pierwszej. Także to jest naprawdę chwila, moment.
Tak, bo na most, na Mustek. I w ogóle są trzy linie metra, są wszystkie skomunikowane ze sobą zarąbiście.
Tak. Więc można się fajnie przesiadać.
Tak, także są przesiadki i w ogóle fajnie jest też wyjazd z tego metra do góry tymi schodami, też widzieliście w filmie, a jak nie, to zapraszamy do tych filmów. Bardzo fajna rzecz. Także pamiętajcie, bilet 24-godzinny. No tak, ale musicie jeszcze gdzieś zostawić auto, prawda?
Bardzo opłacalne.
I parkuj i jedź też jest płatne i kosztuje 50 koron, przynajmniej w tej strefie, gdzie my byliśmy na obrzeżach. Mi się wydaje, że wszędzie gdzieś więcej kosztuje.
Tak.
Jeżeli zostawicie auto...
Znaczy znalazłam informację, że jest od 50 do 100 koron, więc podejrzewam, że w centrum to już te 100 koron można zapłacić, ale
Tak. Tak. Ale 100 koron, przynajmniej na tym parkingu, gdzie my byliśmy, również damy w opisie, kosztowało wtedy, gdy zostawiamy auto na noc, czyli jesteśmy całą noc, tak, od 12 do rana to wtedy 100 koron.
od 12 powiedzmy do rana.
Przy czym trzeba się troszkę zaznajomić z płatnościami, które tam funkcjonują, bo nam się niestety, pomimo tego, że zainstalowaliśmy aplikację, dodaliśmy kartę itp. itd. Też widzieliście w filmie, to wyskoczył jakiś błąd i nie dało się zapłacić, no,
Widzieliście w filmie dokładnie. Ale na szczęście są tam bardzo miłe panie, które pomagają, tak, pobierają opłaty.
które
<laughs> Nie wiadomo, co z tą opłatą później robią, ale
no, szczerze mówiąc, to nie jestem przekonany, że to była opłata za to, czy to był taki typowy po prostu do kieszeni, ale nie, tutaj nikogo nie...
mimo wszystko było opłacone, auto stało bezpiecznie, przyjechaliśmy, wyjechaliśmy elegancko.
Tak. Dobra, czyli auto zostawiliśmy, udaliśmy się do centrum Pragi i tam. I tam oczywiście możecie milion odwiedzać rzeczy, muzea, wejść na wieżę. My jednak zdecydowaliśmy się na atrakcje bezdarmowe, dokładnie.
Darmowe.
I tu nie będziemy omawiać o atrakcjach, bo w ogóle Praga...
Widzieliście wszystko w filmie, co zwiedziliśmy.
Tak, Praga jest tak duża i tak piękna i te kamieniczki, i most Karola. Trzeba oczywiście uważać również na te wszystkie lokujące błyskotki, słodycze, witryny, no bo to wiadomo, może pociągnąć po kieszeni, a czasami warto odejść chwilę od centrum i można kupić coś taniej. Jeżeli chodzi o jedzenie w Pradze, no to my zrobiliśmy coś, czego nie polecamy wam robić. Udaliśmy się
Byliśmy głodni i poszliśmy do Maka.
do Maka jeszcze przy moście Karola, tam zapewne było 3 razy drożej. Trzeba dodać również, że nie ma tam hamburgerów, prawda? Nie ma takich zwykłych hamburgerów.
No nie, nie było. Hamburgery, cheeseburgery, nie było nic takiego.
Nic.
Były same tylko wielkie takie Big Maci, jakieś cuda na kiju.
Tak, tak. Za 250 koron, prawda? Tak, 250 koron. Do dzisiaj pamiętam, bo mówię, ile? 50 zł za bułę? To nie ja. Kupiliśmy sobie po wrapie za 100 koron, pamiętam, i jeszcze frytki za 50 koron, bo wydaliśmy w Maku 250 koron.
No tak. Jakieś duże, no
Tak, ja tu mam napisane? Tak, 247 korony, czyli za 50 zł można się najeść w Maku, czy najeść, przekąsić.
makiem się nie najadamy, ale no dobra, raz, nie zawsze, trudno.
Tak. Nas pogoda nie rozpieszczała w Czechach, ale i tak było warto. Dobra, jedziemy dalej do tych kosztów, bo czyli można powiedzieć, że Praga to parking, metro i jedzenie, no i atrakcje to już jak chcecie. Jest dużo atrakcji, może jest również taki bilet Dzień Pragi, jak to nazwać? Kupicie bilet na wszystkie atrakcje w Pradze, może nie wszystkie, ale na dużo atrakcji w Pradze za 1300 koron, pamiętam.
I niektóre wejścia będą darmowe, a niektóre będą
Tak, płatne.
płatne, ale z rabatem właśnie, z tym biletem.
Tak, tak.
Link też Wam wrzucimy do opisu.
Tak, wiem, że tam było Wełtawą można było się przepłynąć i wejść na tą złotą uliczkę za darmo i na parę innych muzeum, ale musicie sami przyjść, czy chcecie to wszystko zobaczyć.
Tak, tak, promem. Tak.
Dla nas 1300 koron było za dużo. To prawie jest za dwie osoby to jest 500 zł. Tak. Dobra. Później to sklep. Jeżeli chcecie się stołować tak jak my, czyli nie po restauracjach, a w zwykłych sklepach, to przygotujcie się również na Na drożyznę bym nie powiedział, ale na ceny dość nieproporcjonalne do tego, co kupujecie. O, tak powiem. I na przykład my w Lidlu za niewiele rzeczy zapłaciliśmy 250 koron również. A co kupiliśmy? Kiełbasę, masło, 4 bułki, picie.
Kiełbasy, masło.
I zresztą teraz pokażę Wam ten koszyk, co kupiliśmy, bo nie pamiętam dokładnie, nie mam paragonu. I to też był Lidl oddalony już od Pragi, bo wyjeżdżaliśmy na kolejną atrakcję. A nie, szukaliśmy wtedy noclegu. No i jak jesteśmy już przy noclegach,
No to nocleg, jak to u nas, oczywiście darmowy.
chwila strachu. Nie, nocleg darmowy, oczywiście my to liczymy, że trzeba kawałek odjechać od Pragi.
Tak, no nie liczymy paliwa, tak, na które
No to my zrobiliśmy 25 km od Pragi spaliśmy, także 25 km, 50 niech spali nas, no dobra, to 20 zł, no to za darmo mi się daje, że w Pradze. Okej, później byliśmy na takiej atrakcji jak, ja nazwałem to Wielki Kanion, koło Pragi jest taki stary kamieniołom, gdzie można fajne zobaczyć miejsca.
ta Velka Amerika.
Wielka Ameryka Praska, tak to powiem. <laughs> Z Afriko, warto tam jechać. Trzeba uważać, jak się zbliżamy do tej skarpy, bo tam w dół można łatwo zlecieć, ale super zdjęcia.
No, ale atrakcja super, darmowa.
Z Afriko, tak.
Tak.
Jedziemy dalej. Później byliśmy na Wielki Kanion za darmo, później Pilzno. Ruszyliśmy do Pilzna i tam, z czego warto powiedzieć, że Pilzno jest miastem, gdzie raz, że jest Skoda się urodził, tak? Józef Skoda, czyli ten założyciel Emil Skoda.
Emil Szkoda. Emil Szkoda. O ile się nie pomyliliśmy.
Emil Szkoda. No, to jak się pomyliliśmy, to tu teraz się pojawi jego prawidłowe nazwisko i imię. I to jest właśnie założyciel tej Skody, który na początku był, Marzana, ty czytałaś. Wiem później, że zajmował się przemysłem zbrojeniowym później, a dopiero później przeszedł na samochodowy, ale jeszcze wcześniej zaczynał na branży
Tak, tak. Tak. No też nie pamiętam teraz, jaka to branża była.
hutniczej? Coś z metalem związanym. I Pilźnie oczywiście jest piwo, Pilsner, to każdy z nas kojarzy, schodzą z linii 12 tysięcy butelek na godzinę, tak? Czy 120 tysięcy butelek na godzinę.
120 tysięcy butelek na godzinę.
Jest tam duże centrum, również w filmie zobaczycie, można odwiedzić, można kupić sobie piwo, jest muzeum ogólnie i my byliśmy i kupiliśmy piwo i wydaliśmy na piwo 98 koron za dwie butelki, czyli 49 koron jedna. Taka 0,75, takie nietypowe butelki jak na piwo, ale tam były różne różniste, tam zresztą fajne miejsce. Jeżeli jesteście w Pilźnie, to warto też zatrzymać się może już bliżej centrum i był parking. Parkowisko, pamiętasz?
Parkowisko.
Pilźnie, w Pilźnie.
No to tam, znaczy czekaliśmy 9 minut, żeby zaoszczędzić 9 koron.
A, tak.
No, to parking kosztował za godzinę 30 koron od 8 do 18, o do 19 i później był za friko, no to
No, bardzo fajny parking w centrum właśnie miasta. Do 19. Tak, no to wystarczy, no to tak jak my przyjechaliśmy o 17 i mogliśmy zapłacić tylko za 2 godziny, a później już stać ile się chce.
tak, dokładnie, czyli i fajnie jest, że tam na minuty sobie kupujecie, zresztą w filmie zobaczyliście, możecie klikać minuty i pojawia się wam cena, w każdym razie godzina kosztuje 30 koron. W centrum było droższe, bo już było 40 koron za godzinę, ale mi się wydaje, że to też nie jest źle.
Tak.
Później poszliśmy sobie do Lidla kupić pewne rzeczy i teraz na przykład z ciekawości powiem wam, ile kosztuje energetyczny drinkulec.
Tu jest Lidl. 8 koron.
8 koron, 8 razy 2, to co, to złoty 60? Tak, to taniej niż u nas. No to patrzcie, na przykład energetyczny mordulec był tańszy. Banany kosztowały na przykład
17, 4 banany.
35 koron.
Aha, za kilogram.
Czyli 7 zł, czyli porównywalnie, chociaż troszkę drożej. No i Marzena oczywiście kupiła sobie delicję. To się nazywa piskoty malina. Marzena, powiedz, bo ty ładniej mówisz.
Mhm. No, piskoty, no.
Tak, to 15 koron, czyli 3 zł. To też ta, ej patrz, to troszkę taniej bym powiedział.
No.
Dobra, później pojechaliśmy dalej na nocleg, który kosztował nas również 0 zł i tam Marzena atakowały traktory w śnie, rano, ona wszędzie widziała traktory, zobaczcie to w filmie, zobaczcie, zobaczcie najlepiej.
Nie, po prostu zaparkowaliśmy na przejeździe na pole i co? Jechał o 7:40 traktor? Jechał. Tego nie możesz zaprzeczyć.
No nie zaprzeczę, ale nie widziałem.
Jechał traktor, ale ja go słyszałam.
To nie był traktor, tylko to był pojazd podniosący...
Ja był traktor, ja go słyszałam.
Dobra, to był pojazd, który drewno przewala, miał takie widły, ale okej, to był podnośnik bardziej.
<laughs> Nie, coś przejechało.
Ale co było śmieszniej, mijał nas leśniczy rano i nie zareagował na nas, a później nas mijał, jak wracał, a my szliśmy już na spacer i nam podniósł, nie wiem, czy to po czesku znaczy, żebyście już stąd jechali, czy hej, czy ahoj, dobre rano.
I zrobił tak.
W każdym bądź razie spaliśmy, zobaczcie, gdzie w filmie najlepiej i tutaj nie wydaliśmy nic. Później udaliśmy się do Svatosskiej Skaly.
Tak, Svatoskie Skały, ta piękna, piękna kładka z widokiem na skały, rzekę, naprawdę też darmowa atrakcja.
Piękna kładka.
Trzeba się kawałeczek przejść, bo parking jest oddalony 3 km od...
Też w opisie wam wrzucimy gdzie, bo to są już Karlowe Wary.
Tak. Tak, to już przy Karlowych Warach, ale też piękna, piękna atrakcja, jeżeli ktoś naprawdę lubi naturę i takie
Tak. Tak.
obcowanie z naturą.
Także faktycznie parking był za friko, ale później pojechaliśmy do centrum
Karlowych War. Mhm.
Karlowych War i dla mnie jest to centrum dzbanuszków i wody pitnej, jakiejś źródlanej.
Ponieważ jest to uzdrowisko. No, Karlowe Wary są jednym ze słynniejszych czeskich uzdrowisk, No nie oszukujmy się, jest to region turystyczny, który przyciąga mnóstwo osób i wiadomo, jak to region turystyczny musi na czymś zarabiać.
No i zarabia na tych dzbanuskach, wszyscy chodzili, popijali ciepłą wodę, Marzena mi...
Więc no i dobrze. I kto chce, niech kupuje.
Dobra. Ja sobie kupiłem swoją wodę, zaraz wam pokażemy, bo tu mamy wszystkie paczuszki. Dobra, jedziemy dalej, bo już długo gadamy i teraz tak. My w Karlowych Warach kupiliśmy dwie becherówki, które kosztowały po 60 korun i jeszcze zobaczcie film, jak ja się dogaduję na telefon. Pani okazało się, że gada po rusku, a ja nie pani maju i nie gawari po rusku. Kupiliśmy oplatki, gdzie też to jest jakiś...
Tak, jakiś taki czeski smakołyk.
Tak, smak. Ogólnie to są zwykły opłatek, ale okej. I byliśmy w Tesco na jedzonku czeskim.
No, udało nam się, zresztą widzieliście, szukaliśmy długo tego czeskiego jedzenia, a tu proszę, już byliśmy tak zniechęceni, tak zmęczeni i przed nami po prostu wyrosła czeska kuchnia.
Tak, zniechęceni. Tak, w Tesco. I teraz tak, jeżeli chodzi o cenę, to tak, jedno danie, ja sobie wziąłem knedlicki z jakąś kapustą białą i czerwoną, 110 korun.
W Tesco.
Marzena sobie wzięła nie smażony ser,
Smażony ser, ziemniaki, smażony syr.
smażony syr, dokładnie.
Smażony syr, do tego cola Fanta po 40 koron.
Też 110 korun. Tak, także 300 koron wydaliśmy na jedzenie. Ja się nażarłem, powiem, nie najadłem. Także z 300 koron razy 2 to jest 60 zł. Wydaje mi się, jeżeli na takie turystyczne miejsce, oczywiście to jest Tesco, ale też fajnie, bo tam cały czas był ruch i na pewno było świeże. To spoko. I dodatkowo poszliśmy kupić smakołyki i teraz właśnie przejdźmy do smakołyków, bo Marzena się skakała na jak...
Coś, co lubimy najbardziej. Tak. Oczywiście, tak jak już mówiliśmy, kupiliśmy takie smakowe płatki, są przeróżne. Jak tam wejdziecie i chcecie wybrać coś konkretnego, to ni cholery nie wybierzecie, bo smaków jest tam pierdyliard różnych, od cytrynowych po kawowe, po śliwkowe.
Tak, o. Tutaj. Tak.
Ale fajne, będziemy próbować.
To są oplatki, to się nazywa.
Tak. Tu są jeszcze takie wafelki, koloniada.
To są tak samo oplatki, tylko przeplatane czymś innym.
Tak, tylko grubsze.
O, w ogóle słodycze wbrew pozorom nie są tanie, bo ja mam tutaj rachunek i teraz wam już mówię. Gdzie są rachunki? Tutaj Marzena. I rachunki były drogie, bo te oplatki wydaliśmy w ogóle w tym Tesco 507 korun, czyli stówę. I te...
Ale nie licząc wafla, nie licząc opłatków.
Nie, tak, bo te... Co to było? Colorada jest 20, 13 koron, czyli 2,60 za taki batonik, to w sumie normalna cena.
Koloniada. Koloniada. Tak.
Ale my jesteście, pamiętajcie, my jesteśmy Janusze. Choralki.
Mamy choralki.
To są też typowo czeskie. A ja tutaj pozwolę sobie może tak. I choralki kosztowały 9 korun, czyli 22 zł. To spoko jeszcze.
Mamy oczywiście duże i małe lentilki, no bo jakby bez lentilków.
Lentilki, już wam mówię, ile kosztowały. Duże kosztowały lentilki 34 korony, czyli 7 zł, a małe kosztowały 8, czyli złoty 60.
Teraz czekoladka, o której istnieniu wyczytałam w internecie, że też jest typowo czeska. Fidorka.
No.
No, <laughs> co mi robisz?
<laughs> A fidorki kosztowały 11 koron, czyli 2,20, czyli spoko.
Fidorka. Tu jeszcze okularki.
No ale jak za takie coś to...
I coś.
A, no i to, o właśnie, bo ja teraz chciałem nawiązać do tej leczniczej wody, gdzie wszyscy w dzbanuszkach popijali jakąś wodę taką ciepłą, bo ja też spróbowałem napić, ale Marzena powiedziała, że to nie dla mnie i ja sobie kupiłem jakąś typową becherówkę.
Mamy pecherowka.
Bechorówka. Ej, szczerze mówiąc,
No gdzie teraz?
co nie teraz?
No daj później.
Ja nie będę jechał przecież.
Pokaż. Oj.
Herbaciana.
Oj.
A ja nie lubię wódki.
Oj.
Znaczy to nie jest
Oj. Herbal likier. To jakiś herbaciany.
likier herbaciany. Znaczy ja nie przepadam za alkoholem.
I co?
Może kiedy indziej. To... Ale dobra. Także to jest moja źródlana woda.
Tak?
A, no i mamy jeszcze...
I mamy tutaj
Tak.
nietypowe wielkie. Ile to ma w ogóle?
0,75.
0,75.
Tak.
Pilsner. Ogromny.
Tak.
Także też fajna. Mamy takie oczywiście dwie sztuki.
Znaczy, my ogólnie i tak jesteśmy bardzo oszczędni, no bo te rzeczy, które kupiliśmy, to już porozdawaliśmy wielu osobom.
Tak.
Dla siebie to my praktycznie nic nigdy nie kupujemy, bo no, dla nas sam wypad jest już atrakcją.
Film jest dla nas najlepszą pamiątką i wspomnienia.
Tak, film. Wymieniliśmy 500 korun i zostało nam 500 zł, czyli 2600 korun dostaliśmy.
Nie 500, 500 złotych. Tak.
Zostało nam 300 koron, czyli 2300 straciliśmy. Przy czym tak naprawdę my zużyliśmy z tego może połowę, a reszta to zakupy tam dla innych i 300 zł, czyli nasza, plus paliwo. Czyli nasza wycieczka tak naprawdę kosztowała 2, bo już powiedzmy to 2300 korun, to powiedzmy było 400 zł, już tak zaokrąglając.
No. Paliwo 600 złotych liczyliśmy.
Paliwo to jest, znaczy ogólnie z Łodzi, po wszystkich drogach i do Łodzi 600 zł liczyliśmy.
Nie, czy to do Łodzi?
I jeszcze, i chyba, i 300 zł z karty wydałem ja, czyli 300, 300, 1300 zł gdzieś trzeba liczyć.
1000.
Jeżeli chodzi o Czechy, to polecamy, bardzo polecamy, prawda?
Tak, jeszcze, no my na pewno jeszcze raz pojedziemy, ponieważ tutaj, gdzie jesteśmy w tym momencie, jest no dobra baza wypadowa, bo jesteśmy praktycznie przy turystyku polsko-niemiecko-czeskim.
Tak.
Dlatego no jest to super, super baza i myślę, że jeszcze nie raz się tam pojawimy.
Udamy się do Czech. Znaczy się na pewno pierwsze koty za płoty, spaliśmy na dziko w Czechach, nic nam się nie stało.
No tak, pierwszy nocleg zagraniczny.
Tak, trochę cykora, fajne miejsca, zobaczcie w filmie, a my się teraz z wami powolutku żegnamy.
Żegnamy.
Mam nadzieję, że pomogliśmy trochę. Ja jeszcze zrobię szybkie podsumowanie. Jeżeli wyjeżdżacie do Czech, to winieta, czeskie koruny, bo się nie opłaca wypłacać.
No tak.
Lepiej stanąć przynajmniej dla nas na parkingu Park and Drive, było bardzo tanio i lecieć sobie metrem i komunikacją, bo jest super. Spać na dziko, tak jak my, jeżeli jesteście z namiotem, a jeżeli nie, to też spać na dziko najlepiej i robić objazdówkę. Praga piękna, dużo miejsc, dużo zwiedzania, jednak bardzo droga, jeżeli chodzi o wejścia, na przykład Złota Uliczka 250 koron od osoby, pamiętam tam było, to dla nas to w ogóle zwiedzanie starych budynków, jeżeli ktoś lubi architekturę, to jak najbardziej, my wolimy sobie przejść za friko.
Tak. No tam...
Warto też się zaopatrzyć tak naprawdę w mapę i trochę poczytać o atrakcji i chociaż nauczyć się, jak się mu wymawia stacja benzynową numer 5, bo ja...
No tak, wcześniej troszkę się przygotować jednak. A jak nie, to mieć ze sobą słownik i tak jak w sklepie pokazywać pani <laughs> jadu do Prahy.
Tak, dokładnie. I ja do Prachy, tak, ja do Prachy.
Także dziękujemy Wam za obejrzenie tych naszych filmów, naszej wycieczki.
Dokładnie. I tyle.
I tyle.
Czechy ogólnie drogie, na pewno tam nie tankujcie. Trzymajcie się, my ruszamy dalej w podróż do pracy teraz, do domu, koniec dobrego, ale majówka zaraz już i kolejna wyprawa.
Teraz do pracy. Także i kolejna wyprawa. Także do zobaczenia w kolejnej podróży.
Do zobaczenia. Nie. W następnym filmie.